Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku, a bardziej w kolejnym sezonie Vademecum Myśliwego.
Cześć.
Cześć Maciek. A, miło nam, że jesteście nadal z nami. Kolejny, czwarty chyba sezon, tak? Czwarty rok zaczynamy. Czwarty, ponad dwieście odcinków za nami. E, czy chcecie wiedzieć, co w nich było? Przecież dobrze wiecie. Oglądaliście je z nami, byliście z nami przez ponad dwieście odcinków. Dziś, można powiedzieć, zaczynamy kolejny rozdział a, i powiem wam tylko, będzie się działo, ale o tym to my sobie z Maćkiem a, dla was e, poopowiadamy, jak będziemy jechać. Jedziemy dziś przejechać się po łowisku, być może jakiegoś drapieżnika upolujemy, być może jeszcze e, mamy kilka saren w planie. Zobaczymy, co nam dzisiaj e, dzień przyniesie.
Coś dorzucimy zwierzynie troszkę.
Coś dorzucimy, także będzie trochę taki przejeżdżony, przegadany odcinek, ale wiemy, że też takie odcinki lubicie. To co? Zapraszamy was na ten odcinek. Dobra, Maciej. Kawałek przejechany, drzewo uprzątnięte. Minął rok.
Kolejne.
Kolejny. No dobra, dobra, no ale powiedz mi tak,
Kolejne. Bardzo szybko.
co w dwa tysiące dwudziestym trzecim? Zaczął się, zaczął się fajnie, zaczął się dobrze, no, ale
No, z pewnymi zmianami też, prawda?
no tak, no właśnie i chyba to jest, no o właśnie, zmiany w przepisach, czyli e, używamy e, termonokto do, do drapieżników w nocy.
W przepisach, powiedzmy, tak? Tak. Aha.
Warto, nie warto?
I w nocy z dopiskiem dzików też, tak?
W nocy.
W noc.
W nocy. E, warto czy nie warto?
Czy warto używać?
No, twoje prywatne zdanie.
Moje zawsze było takie, że warto używać. Oczywiście z głową, tak?
No tak.
E, nie naginając i zgodnie z przepisami.
Okej.
Aczkolwiek przepisy mogłyby być E, troszkę bardziej rozszerzony o to, że posiadamy celowniki, które są dzienno-nocne, tak?
Mhm.
I teraz, e, e, no wiadomo, e, musimy chodzić z dwoma celownikami, tak? Czyli że kiedy idę w dzień jeszcze, tak, mam lunetę, w nocy zakładam termonokto.
Okej. Mhm. Mhm. No okej, no dobra Maciek, ale tak naprawdę to ty yy, widzę, że idziesz w zmiany te, które yy, wniosło nam prawo, a ja bardziej chciałbym tutaj naszym oglądaczom yy, też opowiedzieć, yy, co będziemy robić w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jakie zmiany u nas na kanale, więc yy, no dobra, to zaczynamy wam zdradzać yy, szczegóły.
Aha.
A po pierwsze, dalej w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim będziecie mogli oglądać Rok w łowisku. W trochę zmienionej wersji, ale, ale już pewnie niedługo zobaczycie, bo zobaczycie to w lutym i zobaczycie, co się działo w styczniu. A, czyli ten rok w łowisku będzie o tyle inny, że nie będziemy go nakręcać na samym początku miesiąca, tylko będziemy wam pokazywać, co działo się w danym miesiącu. Czyli w lutym zobaczycie styczeń, w marcu zobaczycie luty, luty i tak dalej, i tak dalej. Będziemy dalej gotować. Będziemy trochę gotować w inny sposób. Mówiliście o tej kuchni myśliwskiej. Najbardziej wam się podobały nasze interpretacje, czyli jak razem z Maćkiem robiliśmy czy jajecznicę, czy, czy inne rzeczy, nawet nie jajecznica, robiliśmy omlet. Więc pa, pasztet robiliśmy też, był ze słoika, więc, e, więc na pewno też będzie kulinarnie.
Pasztet.
Ale słuchajcie, jak e, widzieliście już w grudniu zapowiedzi, e, nasz zespół powiększył się o tajemniczego Marcina.
Mhm.
Co będzie robił Marcin w naszym zespole? Co będzie wam pokazywał? To już możemy zdradzić. Marcin przeprowadzi was przez, jak to Maciek nazwać? Nie kurs strzelecki, tylko o,
Można powiedzieć, że przedstawi e, drogę, jaką trzeba pokonać i wcale to nie jest jakaś wielka góra, do tego, aby posiadać e, pozwolenie na broń, ale pozwolenie na broń e, sportową, e, e, kolekcjonerską, tak?
mhm. pozwolenie na broń. Mhm.
W związku z tym, że też krótko do celów sportowych, tak?
Do celów sportowych lub do celów sportowych kolekcjonerskich.
Kolekcjonerskich, tak.
Bo to są dwa, dwie różne dziedziny, nie? Więc, e, więc Marcin będzie przeprowadzał was i nas i jeszcze jedną osobę, którą Marcin będzie pokazywał, bo nie będę to ani ja, ani Maciek, będzie to kobieta.
A, którą Marcin e, nauczy i przeprowadzi, nauczy strzelać i przeprowadzi przez te arkana e, strzelectwa.
No w związku z tym, że krótka broń nie przeszła, no to mamy też inną drogę do posiadania takiej krótkiej broni również.
Mhm. Chcemy wam pokazać, że ta droga jest naprawdę krótka i, e, i wcale nie wyboista.
A daje jeszcze większą frajdę też, w sensie,
Dokładnie, dokładnie. Dobrze jest posiedzieć przy ogniu, co?
no zwłaszcza, że temperatura nie rozpieszcza.
O, a słuchajcie, ostatni temat, jaki e, przed chwilą jeszcze rozmawialiśmy, To była rozmowa o Marcinie, czyli już niedługo poznacie Marcina, a ja jeszcze przez chwilę, a jak skończyliśmy rozmawiać, wybraliśmy się z Maćkiem po to, żeby pozwiedzać łowisko. Maciek jest w kole Bór rezydentem. Śmieję się, że prezydentem. No, jak jest prezydentem, to trzeba prezydenta <laughs> oprowadzić.
Oprowadzić, tak?
Dziś, dziś zwiedzaliśmy, chodziliśmy po takim terenie, na który nieczęsto, nieczęsto myśliwi zaglądają. A po części też po torowisku, gdzie, gdzie można z tego torowiska oddać i fajny, bezpieczny strzał, ale też kręci się trochę, trochę zwierzyny. Był zając, były sarny, jednak pogoda nie dopisała, mgła, nie?
Mgła, tak. No i wszystko daleko.
Wszystko daleko. No ale no, dlatego dziś ja bez broni, bardziej jako taki oprowadzacz. No ale Maciek, już coraz chyba lepiej znasz to, to nasze łowisko.
Myślę, że najlepiej jest wsiąść na rower po prostu i pojeździć.
Powiem ci tak, ja zawsze a propos tego twojego roweru, no ja w Borze jestem już, mógłbym powiedzieć, prawie od samego początku i mojego początku.
Według mnie chyba najlepszy, <laughs> najlepszy sposób.
I mógłbym powiedzieć, że jest obwód, czyli ten nasz drugi obwód, którego tak dobrze nie znam. Ten sto trzydziesty ósmy mógłbym powiedzieć, że znam bardzo dobrze, bo tu mieszkam, tu, tu spędziłem większość wakacji przyjeżdżając do babci i z kumplami po tych tutaj lasach biegaliśmy, więc te zakamarki są mi znane, jednak ten obwód, gdzie Kamil jest łowczym, jest mi oj bardzo słabo znany i tam jednak chyba by trzeba było tym twoim rowerem się wybrać. No ale, ale nie o dzisiaj mowa o tym, gdzie będziemy jeździć na rowerach, jednak co będziemy robić w Vademecum Myśliwego. Jak dobrze zauważyliście, na samym początku nie było naszej czołówki. To chyba taka wspólna decyzja, żeby zrezygnować z tej czołówki, ze względu na to, że szanujemy też wasz czas i, i pisaliście, że czołówka jest za długa, mimo tego, że fajna. A no to tak naprawdę są tylko informacje o firmach, dzięki którym powstaje program, bo trzeba też powiedzieć, że Vademecum Myśliwego utrzymuje się w stu procentach, jest sponsorowane przez firmy, które widzieliście na, na początku. I za to tym firmom też dziękujemy. A, ale oprócz Marcina, co jeszcze i roku w łowisku, co jeszcze w Vademecum Myśliwego? Razem z Maćkiem będziemy chcieli też wychodzić częściej do łowiska i częściej pokazywać wam to łowisko. Nie chcemy pokazywać tylko testów, chcemy też zacząć czynnie polować.
Czy nie polować, tak jak mówię.
Czynnie polować, czyli, czyli no, mamy kolegów, którzy pokazują polowania, Pokazują tych polowań dużo. Oni zaczęli też testować sprzęt. No to co, to my zaczniemy polować. Może nie będziemy polować z takimi sukcesami jak, jak nasi koledzy. Nie będziemy polować tak dużo, bo nie mamy aż tak, aż tak wiele czasu. Jednak będziemy te polowania chcieli przeplatać, przeplatać testami. Nadal będziemy testować, nadal będziemy pokazywać testy. No, będziemy tak naprawdę otwierali się też na nowe, na nowe wyzwania, które, które tak naprawdę postawi przed nami ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Padają też często pytania, czy będziemy gdzieś wyjeżdżać na jakieś polowania zagraniczne, czy gdzieś chcemy jechać. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku byliśmy w Austrii w Strasserze.
Tak.
O, oglądaliśmy nowego Strassera, byliśmy na prezentacji nowego Strassera, czekamy, aż przyjedzie do Polski i na pewno będziemy go wam pokazywać. I to był chyba nasz jedyny taki wyjazd zagraniczny wspólny, prawda?
Ale niekoniecznie polo...
Odnośnie programu.
Tak, ale nie polowanie, tak?
Nie polowanie. To nie było polowanie, aczkolwiek e, czy pojedziemy? Słuchajcie, tego nie wiemy. Mamy, e, mamy styczeń. My nie planujemy. E, nie wiadomo jak e, dalekich planów nie mamy odnośnie, e, odnośnie wyjazdów. E, na pewno będziemy polować e, na naszej pięknej ziemi lubuskiej. Chcemy, e, jesteśmy z Lubuskiem, z Lubuskiego. Chcemy pokazać wam a to, co u nas jest najpiękniejsze, czyli e, naszą lubuską krainę, gdzie są przepiękne jeziora, przepiękne lasy, są też tereny trochę górzyste, bo schodził lądolód w obwodzie sto trzydziestym ósmym, gdzie się znajdujemy. Jesteśmy w takim, mógłbym powiedzieć, Niecce, to jest Pradolina Warszawsko-Berlińska, też bardzo ciekawe miejsce, jeżeli chodzi o ukształtowanie terenu, bo niektórzy podróżnicy nazywają tą część Lubuskiego małymi Bieszczadami, gdzie wjeżdżamy, dziś też jechaliśmy tą, tą drogą, gdzie wjeżdżamy w taki, w taki teren, że w pewnym momencie z takich normalnych naszych lubuskich lasów wjeżdżamy w piękne lasy bukowe, w piękne wzgórza, gdzie, mógłbym powiedzieć, za stryknięciem przenosimy się całkowicie w inny teren. I takie wszystkie takie tematy będziemy, będziemy chcieli wam, wam pokazać. Będziemy gotować. O tym chyba już mówiłem, czy nie mówiłem, Maciek?
Wspominałeś, tak?
Wspominałem, wspominałem, ale będziemy gotować. W tej serii będziemy chcieli e, gotować razem z Maćkiem i będziemy chcieli to robić na takich naszych zasadach. Przy ognisku, tak po prostu, tak jak my możemy to zrobić sami, nie będziemy korzystać, chociaż nie wiem.
Ale będziemy chcieli korzystać sami ze swoich umiejętności i z, z waszych pomysłów. Nasza seria będzie nazywała się, no właśnie jak? Zobaczycie już niedługo. Nie powiemy wam jeszcze dziś, jak się będzie nazywała. Zobaczycie to już niedługo. I myślę, że spokojnie około sześciu, może więcej, jak wam się spodoba, tych odcinków w ciągu roku o gotowaniu będzie. I co, Maciek? Mamy tak naprawdę, można powiedzieć, wszystko chyba powiedzieliśmy, co, co będziemy robić. Czyli będzie, będzie gotowanie, będzie, będzie więcej terenu, czyli więcej polowań, będzie e, Marcin, który będzie uczył strzelać, o, będzie...
Mhm. Będzie więcej terenu. Mhm.
Co jeszcze będzie? Testy będą.
Będą testy da- nadal.
Będą testy nadal. E, no i co? No i będzie pewnie jeszcze parę innych rzeczy, które gdzieś tam w trakcie się urodzą. E, na pewno też pojedziemy i na pewno zobaczycie odcinki z Podhala. Jak...
Tam chętnie pojadę.
<laughs> Bo jakby nie patrzył, to już jest za granicami, co prawda, naszego województwa, <laughs> ale, ale tak, wybieramy się do Artura. Artur na pewno też przyjedzie z ekipą do nas, bo tak też na tym to też polega, żeby wymieniać się tymi łowiskami. Oni jeżdżą do nas, my jedziemy do nich i wspólnie razem i polujemy, i biesiadujemy, i śpiewamy, i, i Maciek nawet tam gra na skrzypcach.
I tańczymy. I tańczymy.
I, taj, i tańczymy, i Maciek tam nawet też gra na, na skrzypcach. Ja ci powiem, ja to w ogóle bym tam pojechał na narty.
<laughs> Można spróbować, tam jest taka górka niedaleko, jak byliśmy.
Jest, jest. No jest styczeń, więc myślę, że można by było zaraz jakoś zadzwonić do Artura, spakować się. Oni wszyscy świetnie jeżdżą na nartach. I, i Artur, i Jędrek. I no, no, są ludzie wychowani w górach, więc, więc no ja bym chętnie, chętnie podszkolił swoją, swoją naukę jazdy na nartach. Ostatni raz na nartach jeździłem dwa lata temu w Świeradowie, więc chętnie bym pojechał do chłopaków pojeździć. No dobra, słuchajcie, to tak naprawdę chyba wszystko w dzisiejszym odcinku. No, zaczynajmy ten, ten nowy sezon. Myślę, że chyba jeszcze koło może koło kwietnia, jak tak wypada równam ta czwarta rocznica, to może coś wymyślimy wyjątkowego, ale to już będziecie się dowiadywać. Kończymy. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Na pewno spodziewajcie się nas na targach. Na targach w Poznaniu i na targach w Krakowie. Pewnie też pojedziemy na Iwę.
Całkiem możliwe.
Całkiem możliwe, więc na pewno jakichś tam takich live'ów e, będziecie mogli się e, spodziewać. Dobra, już nie przeciągajmy, bo e, ognisko, może coś dołożymy, jeszcze trochę posiedzimy. To tyle na dzisiaj. Cześć, do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.